Siemaneczko widzowie, patrzcie, jaki wam elegancki rowerek przedstawiam. Mieści się do bagażnika bez problemu. Nie jest jakoś, jakoś bardzo ciężki, cyk. Złożony, gotowy do jazdy, proszę państwa. Patrzcie na to. Myślałem, że to jest, ten rower będzie za mały na mnie, ale normalnie można śmigać bez problemu. Generalnie myślałem, że będzie ogólnie większy, ale jak się nie czyta wymiarów, to tak jest. Odpalamy, ale powiem wam najpierw specyfikację. Także rowerek jest niedrogi, linka macie oczywiście w opisie, plus kod rabatowy. No i teraz tak. Bateria to jest dwieście osiemdziesiąt jeden watogodzin. Maksymalny zasięg niby sześćdziesiąt pięć kilometrów podaje produc-, producent, ale zawsze możecie sobie go, yy, no, pedałować i jechać bez baterii. Silnik trzysta pięćdziesiąt watów, jeden silnik z tyłu oczywiście. V-Max trzydzieści dwa na godzinę oczywiście sprawdzimy, bo jest naładowany do pełna. czternastocalowe koła macie eleganckie, no wiadomo, dwa hamulce tarczowe. No i zawieszenie tutaj działa elegancko pode mną. Lecimy, proszę Państwa, łapcie unboxing. Jak już macie unboxing, ogólnie jest jeden bieg, yy, nie ma przerzutek, jest jeden bieg. Macie tutaj cyk, klaksonik, trzy biegi macie tutaj takie pomocnicze, jakby im, im wyżej sobie dacie, tym po prostu silnik bardziej pracuje i jedzie za was. I możecie dać sam gaz, cyk, albo możecie sobie pedałować i silnik wam się też załącza. Sprawdźmy V-Maxa. Powiem wam, to jest taki rowerek elegancki, jakbyście chcieli gdzieś jechać nad morze przykładowo, spakować sobie do bagażnika, albo no niekoniecznie nad morze, na jakiś wyjazd. I patrzcie, normalnie ja mam ponad sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu, ten rowerek jest taki mały i daje radę. Nie haczę tutaj kolanami i śmiga sobie elegancko. Dobra, sprawdzałem V-Maxa, widzowie. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale. No i co? Testujemy sprzęta. dwadzieścia dwa na samym silniku. Pod górkę jedziemy, przy-, przypominam. A światła macie też.
Światełka włączamy, trzymamy plusik i wam się tutaj włącza światło. Jest jednym minusem i tylne tak samo, że światło jest tutaj w ramie wbudowane, jak skręcacie, no to światło nie, nie podąża za wami. Dobra, wyłączmy sobie światełko tak samo i lecimy V-Maxa sprawdzić. Już trochę pojeździłem sobie nim, podładowałem baterię. Mówię, no, jak go zobaczyłem, mówię, ale czadowy rower. Także taki rowerek, no powiem wam, hamul... O, tempomat się włączył. Bez trzymanki się da? A ja... No dobra. Nawet nie tempomat, tylko jakby po prostu gaz się... Możecie sobie teraz o, cyk. I gazu nie trzeba dodawać. Hamulce eleganckie. Dobra. Pewnie jeszcze na kanale będzie, bo ten sprzęt na razie zostaje u nas. Nie będziemy go sprzedawać. Także sprawdźmy V-Maxa. Niby trzydzieści dwa na godzinę. Zaraz jeszcze sprawdzimy z młodym. dwadzieścia cztery. Myślę, że z górki jakby go ktoś przypedałował, to na luzie. Ale mówię, zaraz to stestujemy. Powiem wam, za tą cenę całkiem spoko rowerek. Tym bardziej, że no nie zajmuje ani dużo miejsca w samochodzie, tak żeby sobie zawieźć go gdzieś. Teraz samego dwadzieścia pięć. A, dwadzieścia pięć i dwa po prostu więcej już nie pokazuje. To jest maksymalny tutaj wynik z, z licznika. No i taki rowerek. To jest, widzowie, iScooter firma, a model to jest U jeden. Taki no kurde, no miejski taki rowerek, no wiadomo. Ciekawi jeszcze mnie ten zasięg, bo jeżeli to sześćdziesiąt kilometrów faktycznie przejeżdża, no to petarda. No i patrzcie, teraz żeby go spakować, to robicie taką akcję. Otwieracie sobie bagażnik, no geniusz, samochodu nie zamknąłem. Gasicie go sobie, cyk. I teraz jest tylko tu podnosicie w górę, tu otwieracie, robicie tak, cyk, podnosicie sobie tutaj. No to jeszcze muszę dopracować to pakowanie, ale macie, macie sprzęt spakowany, cyk. Jak go ułożycie jeszcze lepiej, można te pedały tu pozamykać, to widzieliście, bo o, cyk i możecie złożyć, jeszcze mniej miejsca zajmuje. No i siedzenie można na przykład zdjąć, to jeszcze mniej miejsca zajmie. Ogólnie całkiem spoko rowerek. Linka macie oczywiście w opisie, a my lecimy z młodym. Młody da na koło.
Tu po bułki nim będę jeździł.
Zarąbisty, nie?
Ale nie ma biegów sobie, tylko jeden.
Jest tylko jeden bieg, no. <laughs> Dawaj, sprawdzamy V-Maxa, bo tu pokazuje licznik dwadzieścia.
To ja nie mam jak...
A już się...
Nie mogę puścić, bo nie mam jak, wiesz, złapać, bo jak będzie mi uciekał, to na przykład łapię i manewruję sobie ciałem.
No, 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 że, no wiem, o co chodzi.
A tu leży jak chce, o.
Że rama jakby wyżej była. No co ty robisz? <laughs> Dawaj trika.
Ciekawe, czy to... Nie no, to jest chyba rama cała, nie?
To jest cała rama i bat... Nie, bateria jest niżej. To jest rama, no.
No i fajne. Gdzie, gdzie to jest ten rama?
No tak jak w rowerze jest. Po prawej masz hamulec.
Ciekawe, czy ten podniosę na koło.
No to dawaj na koło.
A jak tak robię, to też jedzie? Nie musiałbym go wyłączyć, bo...
Ale to wyłącz minusem, trzy razy minus. Nie, nie, nie. I teraz masz już nie wspomaganie. Nie masz wspomagania. Nie działa.
Ale jak, a jak to?
No teraz po prostu na koło.
To też nie działa?
Silnik nie.
No tak.
Ale ciężko. Łochopie.
Tak, ja muszę... Ciężko jest opanować, ale... No ale łatwo będzie.
No, już mi porysował.
No a tam marudzisz. Ty, ale dziwnie.
No musisz chyba trochę szybciej jechać, wydaje mi się. No. <laughs> Czyli nauczyłbyś się nim jeździć na kole?
To by się przyzwyczaić, no. Ale śmiesznie, bo jak tym składakiem jedziesz tak.
Ale jakie kółeczka małe, chłopie, ja to myślałem, że to jest taki dziecięcy rower, a to jest taki... Wydaje mi się taki na wycieczkę, żeby sobie go gdzieś wziąć do bagażnika. Żeby nie chodzić z buta. Co, ciężki?
Trochę waży. Ty, ale... Do Częstochowy bym chyba tym dojechał.
No człowieku sześćdziesiąt pięć kilometrów zasięgu ma.
Serio?
No. Dobra, mam pomysł. Włączaj silnik full moc. I dawaj gaz do końca i pedałuj.
Tak?
Plusami. Na trójkę, no. Dobra, z pedałowaniem. Ale stój z miejsca. Od tej do tamtej linii. Gotowy? Z pedałowaniem. No dawaj. No to czekaj, no to nie, no to cofnij się. Bez oszustw. Ustaw sobie pedały już, żeby na pełnym gazie wyruszyć. Gotowy? Trzy, cztery. No chyba żartujesz! Nie, no w ostatniej chwili, chłopie.
A dawaj V-Maxa.
Zablokowany jest już.
Ale nie, bo przyspiesza. Jak pedałujesz, to przyspiesza dalej.
Ale czuję, bo jest, aż się ciężko, wiesz.
Blokuje go? No mi pokazuje trzydzieści.
No dwadzieścia pięć.
Bo tu więcej już licznik nie przeskakuje. No. <laughs> Bo mi rower zajedzie, człowieku. Dobra. Co, spoko? <laughs>
Fajny boli.
Do sklepu?
No, na bułki do kościoła.
Daj na chwilę się oprę o ciebie. Stój no. No trochę będzie. Trochę będzie palenia gumy. Widzowie, na tysiąc subów palimy gumę do wybuchu. Także widzowie, koniec tego odcinka. Łapeczka w górę, subskrypcja i co? I... No. <laughs>